Dziękuję Państwu bardzo za tak liczne przybycie i za to, że możliwa jest rozmowa o rzeczach dla Polski najważniejszych w formule ponadpartyjnej i ponadpartykularnej.
Raz jeszcze bardzo dziękuję za obecność i już nie mogę się doczekać, by wysłuchać Państwa opinii i pomysłów, jak te propozycje usprawnić.
Dlatego podpowiadałbym, aby przedstawić jakieś rozwiązania w odpowiedzi na kryzys energetyczny, z którym mamy do czynienia, właśnie tę inflację, która uderzy w nas, kilkanaście, kilkadziesiąt procent podwyżek ceny energii, gazu i ciepła już w przyszłym roku.
To jest naprawdę ogromny krok naprzód i jakaś nowa jakość. Mając na uwadze również zebranych tutaj gości, byłoby dobrym sygnałem, gdyby się okazało, że będziemy w stanie przyjąć taką strategię w szerszym gronie.
Bardzo mnie cieszy tutaj strategia dojścia do neutralności klimatycznej naszej gospodarki zaprezentowana przez Państwa, bo to oznacza, że rzeczywiście więcej środowisk politycznych ma to na uwadze i tutaj w tym zakresie będziecie Państwo mieli w nas wielkiego sojusznika.
To stawia przed nami trudne wyzwanie, bo tu nie chodzi tylko o to, żeby, żebyśmy dogadali się ta czy inna partia, ale żeby też próbować przeciwdziałać temu ogromnemu, ogromnie negatywnemu zjawisku, jakim jest polaryzacja społeczna. To znaczy my jako społeczeństwo nie możemy być podzieleni, żeby sprostać tak ogromnemu wyzwaniu.
Jedną taką rzecz podkreślił, która mi się wydaje być bardzo drobna, a wiem, że z takiego państwowego punktu widzenia niezwykle istotna, czyli przede wszystkim ten Komitet Stały do spraw Zielonej Transformacji. Znaczy...
Jest szereg pytań o O Z E i sieci energetyczne jako coś bardzo ważnego i wartego podniesienia.
Chciałbym usłyszeć Państwa stanowisko, jak to się ma do propozycji Unii Europejskiej, aby rozszerzyć system E T S na budynki i transport, co de facto oznacza zwiększenie, a nie zmniejszenie opłat klimatycznych i tym samym podwyżkę rachunku.
Mamy dzisiaj, o czym już była mowa, kwestię być może zmarnowanego olbrzymiego potencjału społecznego, który się zgromadził wokół ruchu prosumenckiego.
Jesteśmy w dramatycznej sytuacji. Znaczy, to jest sytuacja, przepraszam za grube porównania, ale trochę jak z greckiej tragedii. To znaczy każde wyjście jest trochę złe. Jeżeli zrobimy to w sześćdziesiątym, to, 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 to jest po prostu za późno. Jeżeli zrobimy to w trzydziestym piątym, to przy takich opóźnieniach, jakie mamy, czy w trzydziestym, możemy doprowadzić do tego paradoksu, o którym tu już też była mowa, że w, na skutek zmian społecznych, które trzeba będzie przeprowadzić szybko, będziemy mieli taką rewolucję antyklimatyczną, że następny rząd czy, czy, czy kolejne rządy zawrócą nas o kolejnych trzydzieści lat na tej ścieżce.
Wody Polskie próbują pozyskać środki na inwestycje i nawet w tak podstawowych zakresach, niewielkich z punktu widzenia budżetu państwa środków, tych pieniędzy dostępnych nie mają.
Dzisiaj trzeba to powiedzieć z tym, co do pieniędzy europejskich w związku z tym, co się dzisiaj wydarzyło i na zasadzie dygresji, że cywilizacje popełniają samobójstwa nie na skutek ingerencji zewnętrznej, ale na skutek wewnętrznych destrukcji.
Oczywiście zgadzam się, bo To, co się dzieje w P S E od lat dwudziestu, to jest katastrofa i, i, i tutaj są potrzebne inwestycje.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. No, warto rozmawiać i dobrze, że rozmawiamy i to jest klucz opozycji do jakiegoś sukcesu i zbudowania jednego programu. Pan przewodniczący Hołownia podkreślił, że no, warto stworzyć i żeby powstał taki dokument. Tak, my się też zgadzamy.
Dziękuję bardzo. Właśnie tak będzie, po to tutaj siedzimy i rozmawiamy, żeby to dostosować i żeby takie uzgodnienia między nami poczynić.
I to, co musimy podkreślić, to to, że transformacja może i musi być szybka, sprawiedliwa i zielona. I to się nie wyklucza.
Brak odpowiedzialnego traktowania rolników i brak odpowiedzialnego traktowania społeczności wiejskich, jeśli chodzi o kryzys klimatyczny.
To powinien być raczej język, język nadziei i język mówienia o tym, o, o tych pozytywach, o tym, co się może zmienić, bo wydaje mi się, że bez tego nie jesteśmy w stanie przekonać większości Polek i Polaków do, do celów, do, do, do których musimy dojść. I
Na początek, może trochę pół żartem, pół serio, wielkie podziękowania, że po osiemnastu latach publikowania programów Partii Zieloni tymi tezami, tymi zagadnieniami zajmują się już w tej chwili wszystkie partie polityczne. Odbieram to jako osobisty sukces.
Powinniśmy zgodzić się, ja przynajmniej jestem takiego zdania też po wysłuchaniu tej dyskusji, z tezą przedstawioną przez przedstawiciela Młodzieżowego Strajku Klimatycznego, że dzisiaj polityka klimatyczna powinna stać się centrum polityki państwa. W moim najgłębszym przekonaniu, jak się zaczniemy spierać, czy dobiec do mety o czternastej czy o szesnastej, to nie osiągniemy celu, jeżeli nie zaczniemy biec. I to jest dzisiaj podstawowe zadanie, które przed nami stoi, żeby tak zaplanować początek biegu, żeby on się zaczął. Zawsze z wielką uwagą słucham głosu Młodzieżowego Strajku Klimatycznego, dlatego że oni nam przypominają, jaka jest stawka w tej grze. Oni walczą o życie. Jest coś naprawdę wstrząsającego w tym, że dożyliśmy czasów, w którym pokolenie dzieci musi walczyć o życie z pokoleniem rodziców. I mam nadzieję, że z tej próby, z tej próby odpowiedzialności wyjdziemy zwycięską ręką. Dziękuję Państwu bardzo jeszcze raz za ten czas i za wszystkie słowa, które wypowiedzieliście.